Hejka kochani, witajcie w kolejnym filmiku na naszym kanale i dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem. Po prostu miałam ochotę na nagranie takiego luźnego filmiku, takiego vloga, więc yy, taki Wam dzisiaj nagrywam. Jest godzina siódma siedemnaście, jest niedziela, yy, siódma siedemnaście wieczorem, żeby w sumie nie było. Yy, no i yy, ja tutaj zaraz będę ogarniała dla świnek i dawała im kolację. No i jeszcze Wam chcę coś pokazać w sumie, bo możecie kojarzyć, że tutaj mi zawsze... Właśnie zauważyłam, że tam jest syf, więc będę musiała zaraz posprzątać, bo świnki były na wybiegu i nabrudziły. Tutaj zawsze stał stolik nocny, ale jest przeniesiony na trochę inne miejsce w pokoju. Dlaczego? No, nie mogę Wam jeszcze do końca powiedzieć, ale po prostu szykują się małe zmiany. Nie mówię, że jeszcze one będą w tym roku, chociażbym bardzo chciała, żeby jeszcze w tym roku się udało to zrobić. Ale szykują się zmiany, więc po prostu chciałam przenieść ten stolik nocny, zobaczyć, jak on będzie wyglądał na miejscu, na którym będzie stał, jak już, że tak powiem. No, nie wiem, jak mam wam po prostu powiedzieć, bo jak to będę kupować daną rzecz, to po prostu, żebym wiedziała, gdzie on będzie stał, czy on mi się tam zmieści, czy muszę na przykład, um, że tak powiem, łóżko przesuwać, bo na początku był zamysł, że po prostu będę musiała łóżko przesunąć, ale na szczęście wymyśliłam trochę inaczej, e, więc przesunęłam sam stolik nocny, no i w sumie miejsca mi tej starczy, więc tak. Ogólnie możecie też pisać w komentarzach, co wam się wydaje, że co to będzie za tą, tą zmianą i w ogóle. Wydaje mi się, że większość osób się może domyślać po tym, co powiedziałam, no ale y, zobaczymy. Więc ja teraz będę sprzątać dla świnek i zaraz wam po prostu pokażę, jak posprzątałam, więc będziecie mieli takie, no, mini przejście i takie do porównania, jak wygląda teraz, a jak będzie wyglądać za chwilę już ładnie posprzątane. Okej, a więc ja już posprzątałam klatkę dla prosiaczków, teraz im będę dawała jedzonko. I jeszcze w sumie postanowiłam, że dam im tutaj legowisko. Jest w sumie trochę brudne, ale tak i tak jutro chcę im cały pelet z kuwety tej tutaj, że tak powiem, bo już mają no dość tutaj roz, taki rozmoczony, więc chcę im to cały wybrać, chcę matę umyć, wybrać legowiska, tamtą kuwetę wymienić, więc po prostu dzisiaj jeszcze niech mają te brudne, że tak powiem, ich mebelki. Nie wiem, czy tak to można nazwać, a jutro po prostu będą miały i tak, i tak czyste. A teraz Wam pokażę, jak daję im kolację i co na nią dostaną. Okej, a na kolację dam im mieszankę ziołową z Lily Farm. Chłopie już się niecierpliwy, więc no, już im daję. Okej, a więc jak zwykle po prostu narozwalałam, ale to już standard po prostu, kiedy im daję jedzonko. Yy, więc dam im tej do klatki, żeby sobie zjadły. Oczywiście Pysiek poszedł za klatkę, bo mi tutaj ukradł parę ziółek, więc on niech sobie tam zje, taki tak pewnie potem dojdzie tutaj do Czarusia i będą razem jeść w klatce. Pysiek?
Hej, Pysiu! <laughs> Jaki agent! Okej, a więc jest godzina ósma czterdzieści pięć. Ja właśnie przed chwilą skończyłam polski. No i jest właśnie poniedziałek. No i ogarnę teraz dla świnek, bo mam taką pięcio-sześciominutową przerwę. I zaraz mam matematykę, więc im teraz posprzątam. Widzę, że chłopy jeszcze zaspane. No ale chodźcie chłopaki, chodźcie, no chodź. No, chłop jeszcze zaspane, no ale musi iść, bo muszę im jakoś tutaj posprzątać. Okej, a więc <clears throat> ja już ogarnęłam im klatkę, teraz dam im jakieś śniadanko. Przy okazji świnki przetestują nowe ziółko, mianowicie czerwoną koniczynę. Ale wydaje mi się, że, znaczy niby jest czerwona, wie, wiecie, taka jakby nazwa, ale jest żółta, taka tej bardzo i no nie wiem. Nie wiem, w sumie pierwszy raz mamy to ziółko, więc nie wiem, czy ona jest taka zawsze, czy po prostu ja mam jakiś taki no słaby, że tak powiem, produkt. <laughs> Ale dam im tej koniczyny, no i chyba trochę mniszka, albo nie wiem, albo jeżówki, zobaczę. Powiem wam tylko tyle, że zapach tej koniczyny jest taki średni. Jak zawsze ziółka ładne nie pachną, to mi, mi się bynajmniej nie podoba ten zapach. No ale ważne, żeby po prostu świnkom smakowało. Postanowiłam dodać trochę mniszka lekarskiego. Więc chłopaki sobie jedzą, a ja lecę na matematykę, a jak po prostu skończę lekcję, to im pójdę wybrać te legowiska, wstawić do pralki i umyć całą matę. Przed chwilą, yy, przed chwilą skończyłam matematykę i patrzcie, jak chłopy narozwalały jedzenia. Pysiek. No. Nie wiem, czy one tutaj nie mają za wysoko tej... Ojejku, to mi się tej ten... Sznurek, bo sznureczek, ten łańcuszek mi się tutaj poplątał. Czekajcie, ja im to tylko rozplączę. Okej, już, bo ja się w sumie zastanawiałam, czemu tą kulę mają tak nisko, a tutaj im się poplątał ten jakby łańcuszek. I ogólnie postanowiłam, że zrobimy test suszonego pomidorka, bo już dawno go w sumie kupiłam, jakoś we wrześniu, a dalej jeszcze nawet go nie otworzyłam, więc no, pysiek jak się położył. Więc zrobimy sobie test suszonego pomidorka <clears throat> i zobaczymy, czy chłopakom posmakuje, bo takiego surowego bardzo lubią. O tym właśnie pomidorku mówię, tylko tutaj jest lekko otworzony, bo przed chwilą go jak wyciągałam, trochę mi się tutaj, że tak powiem, no opakowanie zniszczyło, no ale mniejsza o to. I zaraz po prostu im dam i przetestujemy. Szczerze mówiąc, to wygląda tak średnio, no ale to jest w sumie suszony pomidor, więc chodź tu. No. Zobaczymy, czy spróbuję.
Chłop ma rozkminę. No, chłopie, nie chcesz? No, chyba mu coś niezbyt. A maluszek? Hej, zjesz sobie? Co? Może spróbuję? Nie. E, wrzucę im tutaj tego pomidorka i zobaczę, jak zjedzą. No, bo w sumie nie wiem. Ja to tak kupiłam i tak w sumie na przetestowanie, czy im posmakuje, ale jakoś wielkich oczekiwań do tego nie mam, że to im posmakuje. No ale zobaczymy. Ogólnie widzę, że maluszek zaczął jeść tego pomidorka, więc chyba mu posmakował. Pysio, Pysio się tutaj mył przed chwilą. Ojejku, jak on sobie tą grzyweczkę tak śmiesznie rozłożył, Boże. Śmiesznie teraz wygląda. <laughs> Pysiek. <clears throat> Więc wydaje mi się, że chyba maluszkowi posmakował ten pomidorek. Yy, ja ogólnie przed chwilą miałam niemiecki, właśnie go skończyłam i teraz będę, że tak powiem, bo mam taką długą przerwę, jakąś piętnastominutową, więc idę to zanieść do prania. I jak mi się jeszcze uda, to umyję tą matę, ale nie wiem, czy mi się jeszcze uda. I jeszcze fajnie było, gdyby mi się w ciągu tych piętnastu minut udało wybrać ten pelet, bo jest bardzo rozmoczony. I jeszcze okazało się, ogólnie sorry tej syfek, bo będę musiała to wynieść, że maluszek jest chyba przeziębiony, bo od paru dni kichał. Ale myślałam, no tak do dwóch dni, no to jeszcze wiadomo, se tam kichał, ale już dzisiaj to już jest trzeci dzień, odkąd kicha i jakby mu taka ropka cieknie z oczu i no po prostu przed chwilą przeczy-, przeczytałam, to są oznaki przeziębienia, więc zaraz będę dzwoniła do weterynarza. Jak mówiłam, będziemy jechać do weterynarza, no i po prostu zobaczymy, co weterynarz powie. Okej, ja w sumie umyłam matę, ale szczerze mówiąc, no nie widzę tutaj za dużej różnicy, no jakąś tam widać, a więc zostawię ją, przed chwilą ją jeszcze wycierałam i teraz ją jeszcze zostawię, żeby trochę mi doschła i w tym czasie wymienię pelet w całej klatce. Jestem tutaj w trakcie sprzątania i wymyśliłam sobie, że tutaj zawsze leżą świnki i mają jakby to swoje legowisko i hamaczek. Po prostu tutaj jakby dam tą taką matę, taką, no ja wam w sumie pokażę, bo znaczy to nie jest taka mata, taki podkład jakby higieniczny, coś w tym stylu, żeby jakby tutaj się pelet pod tym nie zamaczał i nie brudził maty, tylko jakby po prostu wszystko na tą, na ten podkład higieniczny jakby spływało, czy coś, nie wiem. I to jeszcze muszę dokończyć, zaraz będę tutaj całą jakby z tego pyłku odkurzać kuwetę, bo po prostu no nie chce mi się tego wynosić na dwór i to tam jakby wytrzepywać z tej kuwety, więc po prostu odkurzę zaraz jeszcze ten pyłek, ale najpierw pozbieram ten pelet. Wybrałam już ten pelet i pomyślałam, że jakby nie będę tego odkurzać, tylko po prostu pozamiatam to i potem, że tak powiem, no pozamiatam, a te, te mokre takie części po prostu powycieram chusteczkami i, i no, no i tak to będzie.
I ogólnie to bym z chęcią wam nawet nagrała ten jakby proces tej, tego sprzątania klatki, bo nawet wiadomo, tam bym wam dała jakieś przyspieszone tempo, muzyczkę, żeby tak fajnie było, ale śpieszę się, bo po prostu zaraz mam geografię i muszę się wyrobić w dwadzieścia minut ze sprzątaniem yy, klatki. Okej, a teraz tradycyjnie sypię po prostu tutaj neutralizator. Tutaj tak mniej więcej rozsypałam ten neutralizator, a teraz będę sypać pellet. Okej, a więc tak się prezentuje jakby to podłoże, które zrobiłam. Jakby tutaj w ogóle nie dawam pelletu, bo tak i tak tam by, tutaj i tak jakby będzie stała kuweta, więc nawet tutaj no, to nie ma sensu, żebym tam sypała pellet. Tutaj już jest jakby ta, ten podkład higieniczny, o którym wam mówiłam. No i teraz po prostu jeszcze wytrę trochę tą matę, bo jest jeszcze lekko wilgotna i położę matę. Okej, a więc mata już jest, wymieniona kuweta, miseczki włożyłam zaraz, im tylko jeszcze tutaj dam jakiś kocyk, no bo legowiska są w praniu, a chłopaki tutaj co chwilę kradną siano od drugiej <laughs> strony. O, tam jest czaruś. Ojejku, jakie słodziaki. Kradną sobie sianko, więc e, ja im w tym czasie jeszcze tutaj dokończę ogarnianie klatki. Okej, ja właśnie szykuję transporter i jakby takie, no trochę jedzonka mu wezmę, jakby tutaj mu wezmę sianko, bo po prostu jak wyjdziemy od weterynarza, to od razu nie pojedziemy do domu, bo moi rodzice jeszcze coś muszą y, załatwić na mieście, a ja po prostu zostanę w aucie y, z maluchem, więc mu wezmę troszkę sianka i, i może troszkę karmy, bo jest możliwość, że będzie musiał dostać zastrzyk z antybiotykiem. E, tak mi weterynarz powiedział i po prostu mu wezmę i tam w aucie dam, żeby się tak, no, na odstresowanie, żeby się już tak nie stresował. I wezmę po prostu gdzieś tyle sianka i jeszcze dam mu trochę karmy i możliwe, że wezmę jakieś takie, nie wiem, malu... wiem, że może przesadzam, ale może bym wzięła jeszcze jakieś takie nieduże poidełko i wody mu trochę wzięła, ale wątpię, najbardziej mi się wydaje, że sianko mu wezmę i troszeczkę karmy. Wzięłam mu gdzieś tyle karmy i po prostu to mu potem będę dawać, nie wiem, dam mu, że włożę mu tam do transportera, żeby sobie po prostu e, zjadł potem. Po prostu wiecie tam, jeżeli będzie miał to szczepienie lub w ogóle e, jak go będzie weterynarz oglądał, pewnie się będzie stresował, więc potem jak wejdzie sobie do transportera, to chociaż będzie miał jakąś karmę i sianko. A teraz Wam pokażę, jak przygotowałam transporter. I teraz tak, tu na samym dole ma właśnie ten podkład, w razie gdyby zrobił siusiu czy coś, żeby po prostu nie na ten plastik. I przy okazji też jest mu bardziej miękko, jak będzie na tym. Teraz na to ma jeden taki kocyk, żeby też mu no nie było zimno. I jeszcze na to ma jakby taki strzępek kocyka, żeby jakby tej sobie tak mógł bardziej coś takiego mu chcemy z tego ułożyć, żeby jakby mógł się też w razie, gdyby mu było zimno, wejść pod ten kocyk i po prostu sobie tam siedzieć. I gdzieś tutaj też mu potem dam sianko, ale to jak już wyjdziemy od weta.
I ogólnie też nie wiem, czy coś wam nagram u weterynarza, ale yy, bo, no, bo to raczej będzie tak szybko, że po prostu wejdziemy yy, i ten, i po prostu raczej wam to nie będę nagrywać. Ale widzę, że maluszek wcześniej miał zaropiałe oczka, teraz już mam praktycznie, no nie ma zaropiałych. E, więc no nie wiem. Może, nie wiem, w sumie dobrze, że nie ma zaropiałych, a wcześniej miał bardzo zaropiałe. Ale kichał co chwilę i taki się wydaje właśnie, jakby był lekko chory i jest taki bardzo ciepły. On tak mi się wydaje, że nie jest taki normalny jak ciepła świnka, tak jakby miał podwyższoną temperaturę, bo to nawet jak dotykałam pysia, a maluszka, maluszek jest o wiele bardziej cieplutki, więc mi się wydaje, że może mieć jakąś podwyższoną temperaturę. I ogólnie jest taki lekko apatyczny, bo wyjdzie sobie tutaj coś zje i tak to tylko tutaj w kuwecie siedzi albo na kocyku, więc no pojedziemy, sprawdzimy i po prostu yy, jak wrócę do domu albo w aucie wam powiem, jak tam z maluszkiem i co mu jest. I mam nadzieję, że jest po prostu zdrowy i po prostu parę razy sobie kichał, a oczka były zaropiane, nie wiem, bo coś mu wpadło do oczka. Miał może kawałek peletu, ale no miejmy nadzieję, że to po prostu nie jest żadne poważne przeziębienie albo coś innego. Okej, a więc właśnie wyszłam z Czarusiem od weterynarza. Dostał dwa zastrzyki. zastrzyki. Tutaj go pokażę, ale nie chcę go też tak odkrywać. No i jednak dobrze myślałam, chłopczyk jest przeziębiony. Tutaj mamy antybiotyk i będę mu musiała podawać doustnie. No i co? No i zaraz wracamy do domku. No i tam wam, no po prostu bardziej o tym opowiem. A więc ja mam już tutaj wysuszone legowiska, wyprane, czyściutkie, e, więc po prostu zaraz im włożę tutaj do klatki, żeby po prostu no nie leżały tak jak na samej macie. I teraz wam tylko jeszcze szybko powiem, co jest maluszkowi, więc e, weterynarz powiedział, że akurat no dobrze, że teraz jakby przyszłam do niego, że to jakby zauważyłam, bo to jest dopiero wczesna jakby wczesna faza przeziębienia, coś w tym stylu. Nie wiem, jak mam w sumie to wytłumaczyć, jakby takie początki przeziębienia. No i dzięki temu po prostu maluszek nie będzie jakby dłużej się z tym męczył, no bo po prostu dostanie od razu leki, ma antybiotyk przez osiem dni brać. E, dostał dwa, e, dwa zastrzyki, więc e, powinien się już jutro nawet lepiej czuć, tak mi się wydaje. A teraz po prostu im ogarnę tutaj lekko klatkę i zaraz im włożę e, te legowiska.
Okej, a więc jak to się prezentuje, świnki mają tutaj czyściutkie legowiska, tutaj mają wszystko posprzątane. E, teraz im dam kolację, no i wam po prostu jeszcze pokażę, jak im daję kolację. Z tym pomidorkiem to w sumie gdzieś im go tutaj położę, żeby oni sobie po prostu go zjedli. A do miseczek dam im kolację. Więc tego im nie będę wyrzucać, no bo to nie ma jakichś pokruszonych kawałków, chyba że nie zjedzą przez nas, no to po prostu te kawałki im z rana wyrzucę. Ja go karmę dostaną Bifa i Nature. Daję im tyle, bo ja mam zawsze z tą karmą problem do odmierzenia, ile mam im dać, więc po prostu dam im tyle. Nie wiem, jakoś tu im dobra postawię. O Jezu, co tu się stało z ostrością na chwilę? A tutaj im po prostu dosypię ziele malwy z kwiatem. Więc jak się w sumie prezentuje ich kolacja. Chłopaki pewnie zaraz zaczną jeść. Nie wiem, czy jeszcze nie ogarnęły, że mają tam jakieś jedzonko. Yy, więc tak się po prostu prezentuje ich kolacyjka. Ja jeszcze zaraz im po prostu dam wodę, ale to już jak zakończę ten filmik. Więc co? Ogólnie chciałam wam podziękować za obejrzenie tego filmiku. E, podziękować za pięćdziesiąt subskrypcji, które wybiło na naszym kanale. Naprawdę, no, jestem w ciężkim szoku, bo no, <laughs> no nie sądziłam, że w tak krótkim czasie wybijemy pięćdziesiąt subskrypcji. E, więc co? Do następnego filmiku. Pa, pa!